Matko, Przenajświętsza, co za nieszczęście? Jak to się mogło stać? Nie wiadomo. Sprawa jest badana. Dzwoniłem do ciebie i Twoja teściowa powiedziała mi, co się stało. Wspomniała, że doszło do tego na próbie. Jak to możliwe? Mogło to być zaniedbanie, błąd albo celowe działanie. Kto chciałby aż tak skrzywdzić Marię de Jesus? Trzeba się tego dowiedzieć, ojcze Anselmie. Że też ktoś może jej aż tak nienawidzić, by chcieć ją zgładzić. Nie mogę się z tym pogodzić. Nie mieści mi się to w głowie. To, co ojciec powiedział, dało mi do myślenia. Czy istnieje ktoś aż tak zły? Ktoś, kto takiej nie cierpi, że aż życzy jej śmierci? Jest taka osoba. Nie wiem tylko, czy... Kto to? Kogo podejrzewasz? Jęczy i zaczęła się ruszać. Juanito. Woła syna. Wciąż go wzywa. Dziecko. Biedaczka. Niech ojciec po niego pojedzie. Po dziecko? Tak, po naszego syna. Ale nie chce się stąd ruszać. Niech ojciec to zrobi. Niech Kandelaria powierzy go ojcu, albo sama przywiezie. Zgoda, jadę. Co się dzieje? Znów będą ją operować, więc jest nadzieja? To szaleństwo. Nie robiłbym tego. Powiedz im to. Powiedziałem, ale nie posłuchano mnie. Juan Miguel chce operacji. Ojciec Mariciuj dał się przekonać i wyraził zgodę. Sędzia Velarde? Tak. Jako ojciec Mariciuj musiał podpisać zgodę. Co mówią lekarze? Operacja może zwiększyć szansę na uratowanie jej. Ale Bóg jeden wie, w jakim stanie z tego wyjdzie. Trzeba mieć nadzieję. Byłem w szpitalu. Co z Maliciuj? Bardzo źle. Nie rozumiem, jak mogło dojść do takiego nieszczęścia. Nie mogliśmy w to uwierzyć. Ani ja. O mało nie umarłam z wrażenia. Pistolety ładuje się w teatrze ślepymi nabojami. Jak znalazły się w nim prawdziwe kule? Pojęcia nie mam, ale diabeł nie śpi. Wydaje mi się, że to nie był przypadek. Według pana to celowa robota? Wątpię, by doszło do pomyłki. Broń w teatrze to przecież tylko rekwizyt. Córeczko. Nie powinnaś, Cecilio. Mamo. Poznała ją. Jestem z Tobą córeczką. Moje dziecko, Juanito, przyniosą go, pojechali po niego. Chcę go ucałować, zanim to zrobię. Zaraz zacznie się druga operacja. Boże, święty nie. Nie ma czasu na płacz. Powiedz kandelarii, żeby przyniosła dziecko i jedziemy do szpitala. Juanito. Skarbie.

Bo wiem, że otoczysz je miłością. Contigo, el cielo se vuelve más claro, se pintan las nubes de blanco, y el sol vuelve a sonreír. Opracowanie wersji polskiej. Studio Publishing. Tekst Teresa Włodarczyk. Czytał Mariusz Siudziński.